Witam serdecznie na kanale Przyda mi się, z tej strony Marta. Prezentuję Wam właśnie domek, latarenkę i jeżeli tylko macie ochotę zobaczyć, jak powstała, to zapraszam do obejrzenia filmiku. Z góry Was przepraszam za y, chwilami złą jakość nagrania, ale pogoda za oknem się zmieniała i mój po prostu telefon nie nadążał. Ok, zaczynamy. Z tektury wycinam ramki na okna, maluję je brązową farbą i sklejam taśmą dwustronną. Takich okien potrzebowałam raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ja zrobiłam trochę więcej. Ok. Z wykrojnika wycięłam okiennicę, która posłużyła mi za drzwi. Opakowanie ze światełek pocięłam na kwadraty i przykleiłam do okien. Teraz mam już szybkę i jeszcze tylko firanek w nich brakuje. Biały tiul pocięłam i umieściłam w oknach. O, teraz to fajnie, fajnie widać. I jeszcze właśnie z drugiej strony. Gruby karton, taką bermatę, tnę na cienkie paseczki i przy, przyklejam na górną oraz dolną ramę okna. Ważne, aby firanka po przyklejeniu y, do butelki nie była taka, wiecie, spłaszczona. Białym gesso odmalowuję drzwi i okna, tak abym miała ich zarys, żeby wiedzieć, w którym miejscu pomalować resztę butelki. Ja maluję przy użyciu cienkiego pędzelka. Natomiast resztę butelki maluję okrągłym, pędzel, yy, okrągłym yy, pędzlem w sposób topowania, ale tak naprawdę można malować jak komu wygodnie. I tak naprawdę, uwierzcie mi, nie jest to jakiś specjalnie y, dokładny y, sposób odmalowywania. Zależało mi tutaj właśnie konkretnie na tym zarysie, żeby wiedzieć, gdzie te moje okiennice y, będą umieszczone. Gdy pomaluję butelkę, odstawiam ją y, do wyschnięcia. I tu pojawia się plastikowe opakowanie, które wcześniej pomalowałam białą akrylową farbą. Zrobiłam w nim otwór na światełka oraz włącznik. Druciki ze światełkami przekładam przez otwór, uważając oczywiście, aby nie uszkodzić światełek. A te, które ja posiadam, są naprawdę bardzo cienkie i delikatne. W sumie łatwiej byłoby mi, gdybym zrobiła większy otwór. No ale przecież wiadomo, Polak mądry po szkodzie. I teraz muszę się trochę namęczyć.
Środek wypełniam ręcznikiem papierowym i łączę go klejem na gorąco. Zamiast ręcznika można użyć inny wypełniacz, folia aluminiowa, wata, co kto ma pod ręką. Włącznik światełek mocuję klejem na gorąco. Troszkę pogniotę i pościskam. Jeszcze tylko próba światełek i biorę się za butelkę. Szablon w kształcie cegieł przykładam do butelki i szpatułką rozprowadzam po niej masę. W moim przypadku masę zrobiłam sobie sama, ale oczywiście można taką sobie kupić. Cegiełki robię dookoła butelki, gdzie popadnie. Masa nieraz wylewa mi się na boki, ale szpatułką ją zgarniam. Nieraz gdzieś jest grubiej, gdzieś jest troszkę, gdzieś troszkę odstaje, ale ja się tym zupełnie nie przejmuję, bo to ma być latarenka stara, a nie jakiś ekskluzywny budynek z Dubaju. Butelkę odstawiam do wyschnięcia. Po paru godzinach jest gotowa do malowania. Szykuję farby akrylowe w odcieniach brązu, pomarańczu i beżu. Aby fajnie się nakładały, maluję poszarpanym pędzlem. Przykładam okno, aby sprawdzić, czy odcień nie jest czasem za ciemny. Gdy pomalowałam y, całą butelkę, zaczynam cieniować cegiełki i do tego użyłam perłowej farby w kolorze miedzi. Nakładam ją grubszym pędzelkiem typu koci języczek. Butelkę pokryłam jeszcze matowym lakierem. Przed przyklejeniem okien i drzwi do butelki czyszczę ją płynem i ręcznikiem papierowym. Na dolną i górną ramę okna do przyklejenia używam Glossy Heavy Gel, a na boczne nakładam klej na gorąco. Klej łapie mi natychmiastowo, natomiast żel to takie zabezpieczenie, bo na nim nic się nie odklei, to pewne.
Okna i drzwi są już przyklejone. Jak dla mnie wyglądają bomba. Folią aluminiową pokrywam opakowanie i mocuję na nim butelkę. Całość przyklejam klejem na gorąco.
Światełka wkładam do butelki i, i robię próbę oświetlenia, aby upewnić się, że przy całym tym montowaniu światełek nie uszkodziłam. Całą folię oklejam taśmą remontową, a robię tak dlatego, ponieważ farba czy gesso nie trzymają się tak dobrze folii jak taśmy. Pod taśmę daję jeszcze dla upewnienia klej na gorąco. I całość pokrywam gesso. Teraz daję pastę śniegową. Jest to taka pasta zrobiona też przeze mnie. A na to wszystko sypię trochę sztucznego śniegu, co w sumie później okazało się zbyteczne. Ale to zobaczycie w dalszej części. Tak wygląda całość. Dwa kryształowe korale umieszczam na podstawie. W międzyczasie z drewnianego opakowania zrobiłam płotek. Niestety, kawałek filmu gdzieś mi się usunęła, ale na szczęście zostało parę zdjęć. Z drucika, paru małych gałązek i dżetów zrobiłam wianek na drzwi. Brązową farbą, a następnie delikatnie zieloną maluję sztachetki i schody.
Sztachetki na chwilę będę musiała odłożyć do wyschnięcia, a schody przyklejam do podstawy. I znowu mały klops. Jak pewnie zauważyliście, mam już ala kamyczki przed wejściem. To nic innego jak pomalowana na czarno fasola. Gdy sobie nagrywałam, nagle skończyło mi się miejsce na karcie. No kto mógł zrobić taką gafę jak nie ja? W sumie nie pierwszy, nie ostatni raz. A z wcześniej wspomnianego już żelu, kamyczków i glossy accent zrobiłam ścieżkę, ścieżkę do drzwi. Szpachelki, które przeschły od farby, połączyłam za pomocą kleju na gorąco sznurkiem jutowym. I tak właśnie jest gotowy teraz nasz płotek. I mocuję go na platformie. Tak to teraz właśnie wygląda. Jeden płotek i drugi płotek gotowy. Z małych kuleczek styropianowych i sznurka zrobiłam bałwana. Domalowałam mu oczy i buźkę, a z drucika potem zrobię marchewkowy nosek. Parę zakupionych choinek i bałwanka umieszczam na podstawie. Dokładam jeszcze mech chrobotek.
A tu mam kryształki soli, która idealnie nadaje się do całości. Syn przywiózł mi pełno takich właśnie kamyczków soli. No i z wycieczki, z Wieliczki. No i ja postanowiłam sobie je tutaj wykorzystać. Śniegiem w pisaku, Ice Crystal oraz pastą śniegową. Poośnieżam latarynkę i wszystko inne, co tylko się da. Znalazłam w szafie jeszcze takie korzonki, które zresztą dostałam od Wery, świetnej kobitki. Przy okazji ściskam Cię gorąco, kochana, i właśnie z nich zrobiłam drzewko. A teraz robię daszek, kształtuję folię, a na nią nakładam glinkę samoschnącą. Powiem Wam szczerze, że od początku miałam stracha i to ogromnego co do tego daszku. Zastanawiałam się też nad innymi jego formami, ale koniec końców jest jaki jest. I więcej na jego temat, wybaczcie, ale nie będę się wypowiadać.
Daszek maluję dwoma farbkami, beżową i taką pomarańczową, zbliżoną do pomarańczy. Ice Crystal to taki żel z brokatem i ja użyję go jeszcze, aby zrobić imitację szronu na oknach oraz lodu na niektórych powierzchniach. Na koniec posypię wszystko jeszcze brokatem. Tak świątecznie, z masą śniegu i brokatu. Latarenka gotowa. Cały efekt końcowy bardzo mi się podoba i uwierzcie, że na żywo efekt jest... No cóż, zróbcie, już wiecie jak, a sami się przekonacie. Z mojej strony to tyle. Dziękuję, że byliście ze mną. Ja oczywiście zapraszam do subskrypcji mojego kanału i życzę Wam wielu pięknie wykonanych prac. Trzymajcie się, kochani, i koniecznie czasem do mnie zaglądajcie. Pa!